Siemanko widzowie, tutaj Kefser. Czy...
Wiesz, to się nie podała tego.
Eee, kto to jest? Kto to jest? O, nowa, nowa zła postać na tym, na Kefsowicach.
Więc ale
Tak od razu, tak na przywitanie już? Kurde. On ma słaby zasięg jakiś. O kurde!
Ten ten ale się podwójny, ale strasznie za to powalił okropnie.
O my god! Nie! Co? O, tu są tabliczki.
Nie zobacz, cholera.
Co?
Zawsze kochanie.
On ma kreatywa! On ma kreatywa,
no to
Które moje?
kurde! On ma kreatywa!
to to
On ma kreatywa!
Ale na
No co?
na to.
Ty mnie słyszysz w ogóle, chłopie?
Razem
Co to jest? Słyszysz mnie? E, słyszysz mnie?
Ale to mamy nie
Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
no tak.
No, no, słyszysz mnie?
Tak.
O, naprawdę. Kto mi się... Kto ty jesteś, kurde, Herobrine?
Jak się jest
Jak ty się dostałeś na serwa?
to nie wiem.
Teraz ci rozwalę to serwa.
No, dokładnie.
Co to niby ma być? Co to niby ma być? Tak, słyszę cię, a teraz wychodź stąd. To mój serwer, ja cię mogę zba...
Ale nie robię.
O! On jest jakiś nienormalny? Moje ity. Moje ity, kurde, zabrał. Miałem tam ukryte itemki. Nie, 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 zostaw mnie na mego. Na mego rana, na ora.
Ja.
Zabudowuję się czymkolwiek. A w ogóle B T W widzowie to jest domek tego Kamiliusza. Zostaw mnie! Ej nie, czy ty zniszczysz te bloki? Jak on się dostał w ogóle? No kurde!
Taki
Nie!
tak?
Jakby to widzowie, to jest domek Kamiliusza.
Widzisz, jak powiedziałem, pamiętasz, to nie?
O Boże.
To dwa razy.
To będzie do wycięcia, to naprawię.
Dwa razy zacząłem.
Co ten, co ten Herobrine tutaj mi robi?
Nie. Dwa razy, dwa razy Powiedziałam, że na piętnaście procent.
Skąd on się wziął? O kurde! On ma diamentowy miecz!
Było to
Jak?
Jak?
wystarczyło, no razy no właśnie.
Pokaż to. To jest
Bo
To piętnaście zobaczyłaś?
moje.
tam, bo tam było
To nie jest twoje, po pierwsze ja stworzyłem ten serwer, a po drugie mogę ciebie zbanować.
takie, yy, raz, raz raz połowę albo raz piętnaście procent, albo dwa razy, albo raz
O nie! Zostaw mnie to.
No to raz, no dobra, okej.
piętnaście. No to wygląda, że raz tylko.
On może wszystko normalnie. Dobra, ukrywam.
Jaki najlepszy, ona sprawa załatwiła.
O, nie widzi mnie! Nie widzi mnie.
A to widzicie, to coś tam nadało do takiego, nie?
Ale, ale łatwo, ale łatwo. On nie widzi mnie.
Tego, yy, wegetariańskiego takiego gotowania, nie?
Mam, jestem na shifcie. Jestem na shifcie.
Takich młodych.
Nie da się to samo smaku i jedzenia.
Dobra, nie będę się wystawiał.
I jest
Nie ma go, nie ma go, dobra. No.
Rich piesełko rich.
Co on tutaj robi? Co on tutaj robi? Poczekajcie, patrzcie, pa, patrzcie co ja mu robię, patrzcie co ja mu robię.
To wiesz, to tak, nie?
Podkopuję go pod ziemię!
No ja wiem, ale mówię na przyjście, to miasto, kawał chleba, jak się mówi drzwi.
Nara, Herobrine. Nara. Zakopuję cię. Dobra, zakopałem cię. Na dwa, na, na kilka sekund. On sobie siedzi pod tą ziemią. Ej, on ma awka? Czy on awczył? Dobra. Dobra, no to lecimy. <laughs> Nara. Ale mamy to.
Nie, to bardzo nic nie ma problemu, to robótkę robi, naprawdę.
Dobra. Gdzie się Dobra. Złamali mi te tabliczki.
Ale tam woda, tak woda, tak?
Skoro mnie słyszysz, to...
No, ale yy,
Dobra.
tak mi się nieraz pokażę, nieraz pokażę tego naszego tak wiecie,
Co to za napis? Poczekajcie, widzowie.
Ale co, pójdzie na, na I S B, na lokale sypie.
O, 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 to będzie idealne. Dobra. Co to za napis był?
Bo
Co to za napis?
kurwa, to tak robi.
Co to za napis był? Jak on napisał, że miasto jest moje?
Ale się mówi tam jakieś proszę,
Słucham? Ten Herobrine jest jakiś, kurde, podpiko.
No to się tak wyglądało. No i mam, bo, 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 bo nie ma jak
O mój Boże. Widzowie, lepiej ja się skupiam.
Zależał się rybki, będzie będzie tego, który mamy plan.
Dobra, ja chowam się za dom. Cho chowam się za domek, na pewno mnie nie znajdzie. Na pewno mnie nie znajdzie.
Cztery, cztery,
Ma nick przez dwa E. Ciekawe.
sześć,
Tego odkopię.
sześć,
O! On się na tym naparzy, widzowie.
mało się
Ja mogę wszystko. On może wszystko?
on palił go.
Ty nie możesz nic. Kurde. Będę musiał to Kamiliuszowi powiedzieć, widzowie.
No, dokładnie, dokładnie, nie ma się nerwy,
O.
nerwy,
To się dopiero
no, dokładnie.
Ale muszę to powiedzieć Kamiliuszowi. Kamiliusz będzie zaskoczony.
to to że że to Michałowi tak nagradę, nie?
Zaszko zaskoczony. O, o, będzie patrz.
Zaraz Michał wie, spokojnie.
Widzowie, to jest pierwsza osoba zła.
No,
Ja się podkopuję. Nie! Nie mam kilofa.
Nie.
W ogóle gdzie jest mój kilof drewniany i moje wszystkie itemy?
no, bo no, to może Michała tamten, Michała rozkręcić
Co? Ucięty napis jest. On mnie chyba zbanuje. Mi się wydaje.
No, się wziąłem,
Michała.
Dobra, idę zobaczyć, czy gdzieś są moje itemy.
to tak się znają.
Dobra, wezmę sobie od Kamila.
Dobry, co?
No.
A, Kamil to zabierze to nie ma stopka. No nie, tak jak wam mówiłem na tam wcześniejszych odcinkach, Kamil się troszeczkę rozwinął i wiecie.
Ale kolor wchodzi, to to wchodzi to nie wiem, kurwa, no nie mogę. Dobra.
Masz rację, zaraz się zbanuję.
Trochę się. Tak mam żeby się podało.
Eee, zaraz mnie zbanuje Herobrine.
Dwa tygodnie nie.
Gdzie, gdzie?
Naprawdę.
Chyba.
Naprawdę.
No to
Dobra, ja się podkopuję na dół, ja już mam dość!
Wiadomo się włącza, on to sobie widzę, wiesz?
Proszę bardzo.
Tak.
Kurwa mogło być, dzisiaj będzie patrzyłem po kilka
O, nie mogę się...
Zejdziesz może, pani szanowna?
Muszę poczekać. Dobra. A dasz sobie jedno.
Chleba?
Ja wiem. O, tutaj jest!
To mają na pół.
Poczekajcie. Ja muszę tutaj iść, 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 iść.
No to jak zawodowo
O, o manery, o manary. O manary.
No.
Ja uciekam przed nim. Nie mam żadnej pochodni.
Pomóż tutaj sobie. Co ty robisz? Gdzie ty zwierzę?
Chodź pod
Dobra.
No to gdzie to brzuch?
Uuu, kurde, tepnął się do mnie!
To jest ten ten, ale to jest
Zostaw mnie!
To jest ten krzyczy. Co?
Nie, zabudował bedrockiem! Nie! No nie! No nie! Wszystko zabudował. Kurde. O, ale łatwo!
No nie, nie masz teraz na pół położyć.
Ale łatwo z nim! Ale łatwo z nim! Zabudowaliśmy Herobrine'a.
Tak powiesz.
Niech tam zostanie, zostań tam, zostań, zostań. <laughs> Ale łatwo, ale łatwo. Jak ktoś mógł się tak wkraść na serwer? Nie ma. Zabudowałem jeszcze wodniskiem dodatkowo.
Masz to coś tam?
Niech on tam zostanie. O kurde. Tam. Chyba może coś takiego. Zaraz mu dam bana.
Dobra, i wszystko mam?
W sumie nie wiem, czy mogę pisać na czat.
Ja to kurwa robię.
Słucham? A, bo w ustawieniach sobie włączyłem czata. Nawet sam nie chcę wiedzieć, co on tam pisze na tym czacie. Ale na pewno nie pisze nic takiego. Nieważne. O! O kurde, jak ja to przeskoczyłem, dobra. On już budował ten domek.
No, moją metodę nagrywa, widzisz?
Dobra. No! Patrzia! Patrzia!
Sami to... Sami to mi się odbyli sami to dwie godziny temu, nie?
Mam, mam mało jedzonka.
Kiedy?
Muszę, muszę coś zjeść.
Tak, dwie godziny temu, a już dwa tysiące osób to obejrzało.
O!
No widzisz.
No, tysiąca wyświetleń już jest pierwszy hajs.
On się wykopuje chyba stąd tego tego.
sto dolarów.
I on tam zostaje cały czas.
Popatrz sobie.
Dobra widzowie, ja już chyba kończę odcinek.
Proszę.
To chyba będzie na tyle.
A kurde, kiedyś tak myślałem właśnie. Ktoś inwestor kupi i tak to, to spoko.
Mam nadzieję, że w końcu pokonamy tego Herobrine'a.
Tam, tam, tam,
No, widzimy się w kolejnej części.
Nie, niech tylko działa i tak
Więc widzowie, dziękuję za oglądanie, ale chyba chwileczkę. A my nie możemy się tak posługiwać zombiakiem, bo zombie to jest najgorsze. Chodź tu, chodź tu, chadzia, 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 chadzia. Nie. No dobra, nieważne. No to robię.
Koniec filmiku. Posłuchajcie widzowie. Dziękuję za oglądanie. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że jakoś pokonamy tego. To już będzie w następnej części.